Krok pierwszy to jest zdefiniowanie, ile powinniście mieć zapasów, ile chcecie mieć zapasów, ile zapasów to jest dla Was za dużo. I może to być zrobione z dokładnością do indeksu, tak, że każdy indeks będzie miał ten swój maks ustalony zapasów, ale możecie powiedzieć, że dobra, wszystko co jest powyżej 2 tygodni, zapas powyżej miesiąca, powyżej 2 miesięcy, powyżej 3 dni, w zależności od branży, modelu biznesowego, to będą zupełnie różne wartości, ale określić sobie, że okej, że dla nas jakby taki za duży zapas, zapas nadmiarowy to jest powyżej 2 tygodni. Wyciągnąć sobie listę wszystkich indeksów, przypisać do nich zapas, przypisać do nich średnie zużycie dzienne, tygodniowe, miesięczne za ostatnie 12 miesięcy i zobaczyć, ok, to tak z tego średniego zużycia to ile wychodzi, jak nam wychodzi, na ile ten zapas nam starcza, tak? No i wtedy wyjdzie, że ok, że jeżeli sobie ustaliliśmy, że chcemy mieć zapas maksymalnie na 2 tygodnie, no to ze średniego zużycia nam wychodzi, że zapas dwutygodniowy dla tego konkretnego indeksu to powinno być tyle. Porównujemy to, ile ten indeks faktycznie ma tego zapasu, no i wychodzi, że mamy albo mniej więcej tyle, co powinniśmy mieć, albo dużo za dużo, albo tylko trochę za dużo. Jest kwestia wyliczenia właśnie wtedy, wyłapania, ok, to ile tej nadwyżki ponad te 2 tygodnie mamy, przeliczenia jej na wartość, na kasę i posortowania sobie, ok, to które indeksy mają największą wartość zapasu nadmiarowego względem nawet tego naszego prosto, bardzo arbitralnie ustalonego zapasu prawidłowego. Słuchajcie, to tyle z części merytorycznej, wracając do processborga. Słuchajcie, od jakiegoś czasu chodził mi po głowie, znaczy po głowie taka myśl, czy rozwijanie dalej tego mojego biznesu solo jest wystarczające, czy może jednak zacząć robić z tego coś więcej, czy jakąś firmę konsultingową. I w pewnym momencie wyszło mi, że w sumie nie muszę wybierać, mogę robić jedno i drugie.